Cześć, czwarte zadanie z geometrii analitycznej z książki Teraz matura, poziom rozszerzony, zestaw bodajże C. Takie mam zadanie. Prosta y równa się minus x plus b jest styczna do okręgu danego równaniem x kwadrat plus y kwadrat równa się 10. Zakoduj cyfrę jedności i dwie pierwsze cyfry po przecinku rozwinięcia dziesiętnego liczby b. Jak takie zadanko zrobić? No, takie zadanko robi się w ten sposób, że skoro mamy wyliczonego y, tak, bo tu go mamy wyliczonego, to trzeba tego y oczywiście podstawić w to miejsce. Ok? Dobra, czyli będziemy mieli tak. X kwadrat sobie przepiszę z tego równania. Tak, z tego równania. X kwadrat sobie przepisujemy. Plus, teraz mamy y podnieść do kwadratu, więc y równa się minus x plus b. Ja to sobie odwrócę i napiszę, że to jest b minus x. Tak mi też wolno zrobić. Do kwadratu. No i to ma być równe 10, tak? Zauważmy, że jest równanie z samym x, więc tutaj jest wzór skróconego mnożenia. To będzie b kwadrat minus 2ab, czyli minus 2bx plus x kwadrat. Tą dziesiątkę sobie od razu przeniosę na lewą stronę, czyli minus 10 i to ma być zerem. X kwadrat plus x kwadrat to jest 2x kwadrat minus 2bx plus b kwadrat minus 10. Tak. Otrzymaliśmy oczywiście równanie funkcji kwadratowej, więc tego trzeba będzie policzyć oczywiście deltę. Delta to jest b kwadrat, czyli b kwadrat, b to jest to, więc będzie minus 2b do kwadratu minus 4 razy a, czyli to, co stoi przed x kwadrat, więc dwójka, i razy wyraz wolny, czyli to. Tak? A, dobra, no to liczymy dalej. Minus 2b do kwadratu, minus 2 do kwadratu to jest 4 i b do kwadratu to jest b kwadrat. Minus 4 razy 2 to jest minus 8 razy b kwadrat to będzie minus 8b kwadrat. I minus 4 razy 2 to jest minus 8 razy minus 10 to jest plus 80. No i teraz ostatnią rzeczą, jaką trzeba zrobić, to oczywiście przyrównać to do zera. Czyli ma, znaczy jeszcze tak, tu można redukować, tak? Będzie 4b kwadrat minus 8b kwadrat to jest minus 4b do kwadratu plus 80. <clears throat> No i teraz tą deltę musimy przyrównać do zera, aby tu było jedno rozwiązanie z tej prostej przyczyny, żeby ta prosta przecinała nasz okrąg w jednym punkcie, jakby tak, a nie w dwóch.
Tak? Będą dwie takie oczywiście proste, ale że to będą te dwie styczne do okręgu, które będą przecinać go tylko w jednym punkcie, tak? Więc skoro mają przecinać tylko w jednym punkcie, to ta delta musi być równa 0, żeby było jedno rozwiązanie, tak? Jakbym miał przecinać w dwóch punktach, to to by było większe od zera, a jakbym nie miał przecinać, to to by było mniejsze od zera. Mam nadzieję, że to jest jasne. No to co my tu mamy? Minus 4b kwadrat plus 80 równa się 0, czyli odejmiemy sobie 80, no i może tu już będę pisał. Minus 4b kwadrat równa się minus 80. Podzielimy to przez minus 4, a więc b kwadrat równa się 20, a więc b równa się pierwiastek z 20, bo tu pierwiastkujemy i pamiętamy znowu, że tu się pojawia wartość bezwzględna, tak? Czyli ostatecznie wartość bezwzględna z b równa się pierwiastek z 20 można zapisać jako 4 razy 5, więc pierwiastek z 4 to jest 2 pierwiastki z 5. Dlaczego tego nie rozbijam? Że to będzie 2 pierwiastki z 5 i minus 2 pierwiastki z 5? To ja mam zakodować cyfrę jedności, dwie cyfry po przecinku rozwinięcia dziesiętnego liczby wartość bezwzględna z b, tak? Więc skoro mam <clears throat> tak zrobić, no to znowu kalkulator i lecimy. 2 pierwiastki z 5 równa się. No, nawet by się zgadzało. To jest równe 4,4721. Ja znowu mam zakodować tylko te pierwsze 3, a więc to jest 4, 4, 7. I to kończy nasze zadanie, tak? Więc mówię, trzeba było tylko podstawić. No może tutaj właśnie z tą deltą, że trzeba przyrównać do 0 mógł być problem, no ale skoro ma w jednym punkcie przecinać, to musi być jedno rozwiązanie, więc ta delta musi być równa 0. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Jak masz jakieś pytania, śmiało w komentarzach, a póki co zapraszam Cię już do piątego zadania. Na razie, hej!